Niemcy, potęga Europy. Kraj, który słynął z porządku, precyzji i efektywności. Dziś zmaga się z największym kryzysem kadrowym od dekad. Brakuje pielęgniarek, inżynierów. Chociaż w 2015 roku przybyło ich tu miliony, ale nadal są braki inżynierów, nauczycieli. Po prostu brakuje ludzi, którzy mogą utrzymać niemiecką gospodarkę przy życiu. I właśnie w tym czasie powstał projekt wart miliony euro. Projekt, który miał uratować Niemcy. Projekt zwany Welcome Center. I to przypomina mi trochę polskie centra integracji cudzoziemców. W Polsce to placówki, które oferują legalnie przybywającym w Polsce cudzoziemcom pomoc w adaptacji do życia w Polsce, wsparcie psychologiczne, prawnicze, informacyjne i tak dalej. W całej Polsce planowane jest utworzenie 49 takich centrów, które są finansowane ze środków unijnych. A jak to wygląda tutaj w Kilonii? Bo to właśnie w Kilonii w grudniu 2023 roku otwarto nowoczesne biuro przygotowane na tysiące obcokrajowców. Budżet 13 milionów euro na pierwsze 5 lat działania. Tak, słyszysz dobrze, 13 milionów euro z kieszeni niemieckich podatników. I te dane i informacje mam właśnie z artykułu portalu Die Welt, niemiecki portal informacyjny. Politycy mówili na temat inwestycji w Kilonii. To projekt, który odmieni gospodarkę. Przyciągniemy najlepszych fachowców świata. To wszystko brzmiało jak bajka, ale rzeczywistość była przerażająca. Do roku 2024 niemiecki Welcome Center przeprowadził 516 konsultacji. Z tego 199 osób pochodziło z zagranicy. Jaki był efekt końcowy? Aż 5 osób znalazło pracę. Tak, 5 osób. 13 milionów euro i tylko 5 osób zatrudnionych. Każda udana rekrutacja kosztowała podatnika 2,6 miliona euro.
To jak kupienie luksusowej willi dla jednej osoby tylko po to, by została pracownikiem. Niemieckie media huczą teraz. Opozycja krzyczy, flop, nie wypał. To prawdziwy skandal. Internauci komentują. 516 rozmów w rok, 2-3 rozmowy dziennie. To ma być ten wielki sukces? Rząd próbuje ratować wizerunek. Mówią, to nie tylko zatrudnienie. Centrum pomaga w uznawaniu dyplomów, formalności i integracji. To jest zupełnie podobne do tego, co wmawia nam nasz polski rząd o centrach integracji cudzoziemców. Tobias von der Heide, polityk CDU. Centrum to punkt kontaktowy, nie klasyczna agencja pracy, powiedział. Ale czy to przekonuje krytyków? 13 milionów euro i 5 zatrudnionych. Ludzie w mediach już teraz mówią, że to absolutny absurd i miejmy nadzieję, że taki absurd nie odbędzie się u nas w kraju. I niestety, ale kryzys kadrowy w Niemczech nie jest fikcją. Do 2035 roku z rynku pracy może zniknąć 7 milionów pracowników. Co robią Niemcy? Tworzą projekty fasadowe. Miliony na biurokrację. Miliony są wydawane, które nie działają. A konkurencja nie śpi, ponieważ inne kraje mają podobne problemy. Ale na przykład Kanada, Australia, Skandynawia zdobywają najlepszych fachowców świata poprzez uproszczone procedury wizowe, szybkie, bezproblemowe zatrudnienia i skuteczne kampanie. A u Niemców formularze, kolejki, fiasko i prawdziwy dramat w tym temacie. I jeżeli tak dalej pójdzie, to w 2035 roku już nic nie pozostanie z niemieckiej gospodarki. Ten projekt przeprowadził 516 konsultacji. 199 obcokrajowców brało udział, a w sumie zatrudnienie znalazło jedynie 5 osób. I wydane na to zostało 13 milionów euro. To nie jest niestety żart. To jest rzeczywistość niemieckiego Welcome Center.
Jeżeli w Polsce powstanie naprawdę 49 centr integracji cudzoziemców, a koszty będą podobne, to znaczy 50 milionów złotych za jedno takie centrum, to będzie nas to kosztowało prawie 2,5 miliarda złotych. Niby to będą środki unijne, ale ja myślę, że i nas, polskich podatników, to bardzo obciąży. Niemieccy i unijni politycy obiecywali ratunek dla niemieckiej gospodarki, ale dali spektakl nieudolności. Zamiast przyciągnąć talenty, odstraszają. Zamiast ratować gospodarkę, marnują pieniądze. Jeśli tempo się utrzyma do 2035 roku, to zamiast 180 tysięcy potrzebnych fachowców, Niemcy będą mieli kilkadziesiąt nowych pracowników. I nie mówię tutaj oczywiście o kolorowych inżynierach, ponieważ ich będą jeszcze na pewno miliony przez kolejne 10 lat, ale niestety oni nie będą zajmować tych pozycji, o których mówią właśnie te centra integracyjne. Inżynierowie z Bliskiego Wschodu i z Afryki nie uratują niemieckiej gospodarki. Najprawdopodobniej niemiecka gospodarka tego nie przetrwa. I historia tego centrum, tego Welcome Center tutaj w Kilonii w Niemczech, to nie jest historia o sukcesie. To jest historia o zmarnowanych milionach euro, o fiasku, które po prostu bije po oczach. I to wszystko tylko potwierdza moją teorię, że Niemcy nie przyciągają tutaj wykwalifikowanych pracowników, najlepszych z całego świata, tylko po prostu osoby, które chcą skorzystać z niemieckiego, dość wysokiego socjalu i sobie tutaj żyć w takich blokach, jak widzicie za mną. To, co wydarzyło się w Kilonii, to przestroga dla Europy, dla Niemiec i również dla Polski. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to proszę, daj nam łapę w górę, zasubskrybuj nasz kanał, a w komentarzach napisz, co myślisz o takich welcome centrach. Czy w Polsce powstaną również takie centra? Na dzisiaj życzę Wam, jak zwykle, przepięknego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!